Wracam właśnie z odbioru na osiedlu Wilno. Dzisiaj był jakiś Armagedon miejski, jeżeli chodzi o korek poranny od strony Marek, więc dojechałem tutaj lekko spóźniony i nie macie żadnych materiałów z tego odbioru, poza moim obecnym tutaj skrótem z tego. No więc lokal był nieźle przygotowany, porysowane balustrady, porysowane obróbki blacharskie. Od razu jak przyszedłem, to był malowany parapet, więc coś tam było zgłaszane. Poza tym rysa na tynku w dwóch miejscach. Do tego kabel internetowy, który prowadził do jednej z sypialni, miał źle zapewne miał źle zarobioną końcówkę. Cztery pierwsze żyły nie puszczały, nie dawały sygnału. Ościeżnica poobijana, od razu naprawili. Ryska na ramie okna od razu naprawili. Drobna ryska na szybie jedna, dopatrzyłem się, ale to było pod słońce, była bardzo cienka, więc również nie poszła do zgłoszenia. I miejsce postojowe. Miejsce postojowe pomiędzy dwoma słupami wciśnięte dwa miejsca i odległość między słupami pozwalała, żeby tam się te miejsca zmieściły, natomiast ktoś namalował te miejsca przesunięte lekko w lewo, w związku z czym miejsce mojego klienta było 3 cm czy tam 2,5 za blisko słupa. No również taka usterka dla chcącego do zgłoszenia, natomiast w praktyce, to co się dzisiaj dzieje na rynku budowlanym, to nie ma sensu czekać, aż ktoś to naprawi, no nikt tego nie naprawi, aż ktoś się zastanowi, czy to naprawić. To jest marnowanie czasu przy istotnych wadach, że gdzieś tam przecieka woda, kątów nie ma, no to ktoś coś z tym musi zrobić i wtedy sobie szacujemy, jakie jest ryzyko, jakie są koszty naprawy, czy warto czekać, czy nie warto. Bo też jest kwestia, czy ekipa wchodzi, tak? Ekipa nam zniknie, bo 30 dni będzie czekać na naprawę od dewelopera i jesteśmy w dupie. Jeszcze dwie drobne usterki to były odchyłka od pionu. Dopuszczalnej granicy odchyłka, więc znowu nie do zgłoszenia, natomiast przy wykonywaniu gładzi czy jakichś tam drobnych prac tynkarskich warto byłoby to sobie wyrównać. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o osiedle Wilno. Jedziemy do Jaśminowego Mokotowa, który zresztą dzisiaj się pojawił na kanale filmik, ale jesteśmy oczywiście opóźnieni o 2 dni, żebym miał czas to zmontować. No to jedziemy, cześć.
Ale się dzisiaj tragicznie jeździ po mieście. Aż się zastanawiam, czy się nie przesiąść na skuter. Zabawnie bym wyglądał z taką łatą dwumetrową, sterczącą poziomicą na plecach, przepychając się między tymi wszystkimi autami. A swoją drogą fajne jest to straszydełko tutaj, co? Pełno jest takich rzeczy w Warszawie. Jaśminowy Mokotów. A ja znowu mam okazję coś zjeść. Dajcie znać, czy te vlogaski <laughs> jakkolwiek wychodzą, bo okazuje się, że moja praca również jest tu nudna. <laughs> Co ja mogę wymyślić ciekawego, żeby tutaj zrobić? Pomyślimy razem, ok? No to witajcie w Skanskiej. Jesteśmy na osiedlu Jaśminowym. Przepięknie tutaj jest. O wiele ładniej niż na Wilnie. Jak widzicie, odbiór też jest dużo przyjemniejszy. Nikt mi nie gada nad głową od dewelopera, od generalnego. Natomiast czy to wina braku nadzoru nade mną, czy nad ekipą? Tutaj jest kilkadziesiąt usterek, podczas kiedy w Wilnie miałem tych usterek raptem 7, z czego wszystkie były naprawione od ręki, pozostałych nie było sensu zgłaszać. To dojechałem do kolejnej lokalizacji. Jesteśmy, co to Wawer, jeszcze Praga. Uff, coraz mniej chęci i energii na odbiór. Teraz jadę sprawdzić, czy APM, tak, tutaj development, poprawił wskazane usterki. Zobaczymy. Może poprawił. Ale tak, przed chwilą mówiłem, jak byłem w mieszkaniu w Jaśminowym Mokotowie, że usterek było dużo w porównaniu do DomDevelopment Osiedle Wilno, etap 5. No bo było dużo. Skończyło się na 19 w Jaśminowym Mokotowie, a w Wilnie miałem 7. Oczywiście jedne i drugie to była estetyka, ciężar usterki nieznaczny, pomijalny w zasadzie. Parę rzeczy warto było tam zrobić, natomiast nie trafiła mi się tam żadna wilgoć czy przedmuchy. Nie. Nic takiego strasznego tam nie miało miejsca.